Cześć, siemanko wam wszystkim, tutaj Lisigracz i kolejny odcinek Need for Speed Most Wanted przed nami. Dzisiaj będziemy sobie wykonywać wyścigi już pod easy, żeby trochę już bliżej ją szybciej złapiać, więc zapraszam was serdecznie do obejrzenia tego odcinka. Pora udać się na plażę, jedziemy na plażę. A to co się stało? Na plażę. Jedziemy na plażę. Jak to w ciągu dwóch streamów pokonałeś dwóch bossów. Trzech bossów, to nie wiem, czy to dobry performance, czy nie. Zmień mu kolor. No dobra, no jeśli, jeśli Gold B nam każe, zmieniamy mu kolor, jedziemy na zmianę koloru. Jedziemy mu zmienić kolor najpierw. Wygląd, lakier. Czy mamy już te lakiery super mega duper odblokowane? Niestandardowe mamy zablokowane, ale mamy metaliczny bądź błyszczący. Jaki tam lakier, jakby pan sobie życzył? Już się znudził. Dawaj. Bieraj kolorek. Oznaczenia wydupić, dobra. Naklejeczki kolega mówi, żeby wywalić, to pakiet fabryczny. Aha. Mhm.
If I was y'all,
Jaki lakierek, kolego? Sympatyczny.
cause they ain't from around here. Man, stay with
Ja zawsze miałem słabość do białych i chciałem mieć biały samochód, jako pierwszy zdobyłem go i teraz tęsknię. Teraz mam srebrny jak nigdy.
here now. You they don't run around here.
Jak żaden.
If you hungry, pizza man, he don't come around here. And I did your whole
To ja sam mówiłem, żeby nakleić.
get stole, they never getting told around here. Stay in the
Czekaj, bo teraz nie rozumiem, czy oznaczenie to chodzi ci o to szyb, czy chodziło ci o naklejkę?
been to the ghetto, man. Don't ever come to the ghetto, man. I tell them everywhere, anywhere.
Nie wiem, czy mam do tego wrócić.
My my hood. I tell them everywhere, anywhere.
Dobra, jeszcze raz, po kolei.
I tell them everywhere, anywhere.
Pomarańcze, czerwony, pomarańczowy kolor, dobra. Pomarańcz taka? Walimy?
What's really good? My hood. I heard the there's a few creeper down there. Welfare made a
Po kolei, za, zaraz do tego tematu wrócimy. Dawaj, lakier. Czy lakier ma być pomarańczowy?
creeper down there. I got this shit.
Pomiędzy czerwonym a pomarańczowym, bo nie wiem, jak jest pomiędzy... Brązowy. <laughs> Gówno. <laughs> Fitbox? <laughs>
Down there, I go down there, so don't go down there, and you go down there. You looking for trouble if and when you stroll down there, and you whip pop that down the road down there. They don't play, on the pitch straight up.
Down there, who ain't hood rich still pull down there.
To się niewiele nie różni, są trzeci czerwony, czyli ten, tak? Dobra. Ale medaliku czy błyszczący?
Down there, man. I tell them everywhere
Czy one się niczym nie różnią? No nie, jest tam trochę się refleks inny pojawia na tym.
what's really good. My, my hood. I tell them everywhere, anywhere.
I to kosztuje tutaj pięćset, to tysiąc, a to się błyszczący. No dobra, hyc, mamy to.
What's really good.
Dobra, to naklejki. Jaka naklejka, panie milordzie?
The same everywhere. Come around iced out and you get out anywhere. Fight to give.
Gdzie wchodzimy? Plemienną?
Most these people, they don't live anywhere. So every other night they just sleep everywhere.
Żadna naklejka fabryczna, dobra.
I make my money here, there, but I can make it anywhere.
Dobra, czy felgi malujemy? O, jakieś tutaj są jakieś cudaśne kolory.
Every block locked.
U, kameleon.
I guess they got fiends
A czemu to jest jakiś biały? Raz, dwa, trzy. Aha, to są ga gatunki tych. Okej, okej.
anywhere. Kids looking for their pops and can't find them any
Zmień kolor felg na czarny, dobra.
down there. I tell them everywhere, anywhere.
Takie mieniące się, czy takie maty? Hmm?
Anywhere, anywhere.
To jest importante.
I tell them everywhere, anywhere.
Mat. No, będą sobie maty. Kolor szyb. Takie są rzeczy czerwony, czarny, ciemnozieleń. No, i tu chuj zablokowane. Czarny kolor, no dobra. Mamy jeszcze bardziej jakiś tam ciemniony tutaj coś jest, nie, to jest ten sam limotinta. Limuzynowy? Nie, chyba wolałbym jednak widzieć coś siedlisko, co?
Sunny Clay Rap, Marcus King Productions. What up?
Czerwono-czarne, no dobra, dobra. Jakieś emblematy na przednią szybę, coś innego. Coś białego bym przypierdolił. O, Brembo, takie widzę, że fajne, optymalne.
Battle, we got nothing to prove.
Wrzucamy Brembo?
People with the groove. Let's move.
Dobra, sobie zostałem, no dobra.
These are facts, drowning in the swamp like
Czy ja mogę coś na drzwi przyjebać? Ju.
Max flicks, then I start to get sick.
Ale nie, to jest tak do dupy miejscu trochę. O, ja wiem, co ja miałem zrobić. Wiem, co ja miałem zrobić.
My flow is like torrential downpours.
Wiem, co ja chciałem zrobić, dawaj mi to. To już jest przeciwko tobie trochę. No nie mogę, kury.
I never take it for granted.
Chcę cały czas tego kastrolę wywalić.
The game.
Należy na syntetyku jeździć W czterdzieści na boku.
The next time you see me, it's Ouija. It's easy. I'm In this dimension and breezing. Event Horizon, Miles Bennett Dyson
Nie, to wydaje mi się, że wygląda optymalnie.
of the year.
Blachy trzeba dopasować, żeby nie było ten...
Intensity.
O, Pursuit. No i to elegancko.
Live on David Letterman.
No i do kasy stać mi w ogóle na to jeszcze?
You want to hear another verse? Everybody.
Yep.
Hola.
Ten kastor wygląda nice. No on będzie mu, tylko nie mogę go zamontować jeszcze, dobra. Mamy go. By się przydał w tym modzie. Dobra, jedziemy na easy. Tata, mamy easy. Czerwony szybszy, no teraz na pewno. Teraz na pewno. Kurde, drag, ty. Jestem ciekaw, jak to będzie zmienianie biegów. No co ja mam ustawione bie biegi, zmienianie? No co ja mam biegi ustawione? Pokaż mi. Sterowanie. Nitro, wyższy bieg. Obrót grekiem? Kurwa? What? A, żeby w górę i w dół, tak? Jak ja to zrobiłem? Jolo, zobaczymy, najwyżej się sparzy na tym. Te dragi się pojawiają teraz, to trzeba to zrobić. Rób draga, robię draga. Ja będę miał tutaj w bolcach, zaraz zobaczymy, będzie beka. W kolenie drag.
Drag's all about hitting the
Dobra, ogarniamy chyba temat, nie? A, wygląda ten nasz bolidzik, kurde, go gigantycznie. Dobra, już wiem, ogarniam, jak się to zmienia. No jakoś tak jakoś dało się oszukać ten skrypt. No dobra. Łatwiutko! Nie, dziadek? Kuu! No widzisz, nie mogę nawet załapać. Bo to auto będzie wyglądało na koniec serii. <laughs> No jak dojdą te e, spoilery, to ta, może być ciężko. O, rok dzwoni. Policja śledzi twój samochód, aby dostać się na szczyt czarnej listy, będzie mógł potrzebować kilku aut. Kiedy będzie za bardzo interesować się jakimś autem, powinieneś je zaparkować w miarę wygrywania wyścigów i unikania pościgu, pościgów innym autem. Policja straci zainteresowanie nieużywanymi wozami. Aha, czyli będą mieć taki plan B. Dobra. No, my idziemy dalej. Fotoradary. Yo. Dobra, ogarnąłem. Będzie śmiesznie, bo ja zmieniam tym, tym bolcem, zmieniam, nie? Prawym do góry. <laughs> Co my tu mamy? O, jakiś tam Aston Martin stoi z przodu? Czym ty jesteś? Jaguarem jesteś.
Muzyka pościgowa się włączyła. Czy ja mogę robić drifty tym wozem? Ni hu hu. Ni hu, ni hu hu. Ni hu hu, lepiej żebym nie robił. Ale jak widzę, że ładnie, widzę, że fajnie. O, bolid number one! Oczywiście ściągamy na nim oponę. Oni śmiesznie tutaj. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Au. Tak sobie nie podriftujesz. Znaczy nie wiesz co? Były auta, które lepiej wchodziły w takie zakręty. Driftem. A to łatwiej stracić panowanie. I teraz nitro! Dziadek, wciskaj! O, kurwa, moje plecy! Au. Ty, no, ale wyszedłem z tego okej już. Tylko... I rura, rura, rura musi jebać. I C sto dziewięćdziesiąt pięć. Może w karbonie było tak, że jak się było na mecie drugim w tych pomiarach prędkości, to gra zaczynała się odejmować punkty. No kurwa, jestem dumny! To auto przechodzi istny renesans! Za jego kadencji! No i dziadzia się cieszy. Dziadzia by chętnie tam pojechał, ale rozróżnik serca mu nie pomoże, jak będzie nadmiernie używał takiego czegoś jak adrenalina. O, już, puknięcie, tracę kontrolę. Jestem poza kontrolą. No dobra, coś się może stać, coś się tu może odwalić. Dobra, tu, tu sobie wezmę na rozpęd. Tu. Dobra, dwieście dwadzieścia jeden. To są traki kiedyś na wysokim poziomie stały, nie? Nie, coś tam, nie, coś odbiera punktów, coś odbiera. No elegancko wyściga.
It's your pal Razor.
To twój kumpel Razer. Myślałem, że wróciłeś.
Maybe I should call you.
Ja słyszałem, że wróciłem. Mam nadzieję, że wakacje się udały. Może powinienem mówić do ciebie pokochać, co? Miło widzieć kogoś, kto lubi przegrywać. A tak przy okazji, dzięki za wózek, do zobaczyska. Patrz, mamy numer. Ała. Dziadzia, jak ci się podoba samochód? Gold B się pyta ciebie. Kurwa, on to jest, widzę, klasy światowej designerem. Upodobnił moja, mojego bolida do, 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 do tych samochodów ze stajni Ferrari. No widzisz, dziadek, czerwone jest szybsze, jak on sam napisał. Myślą o tobie. No dobra, dalej. Nie zwalniamy tempa. Here we go, kolejny wyścig. Sprint z kolegami, go.
<clears throat> Co to? Kurwa, Honda Civic, jaka dojebana. Podziurawiam spoiler. <laughs> Kolor bardziej komunistyczny dziadek chyba jeszcze pamięta. Kurwa, dobra, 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 dobra. To ci się udało, to się udało. Co? Ruskie maszynu! O, widzisz, pamięta, pamięta. <laughs> Dobra. O, tam już coś przywalili. Nie. Dziadek to Japończyk? Ale wiesz, w sklepie nie ten. Dziadek tak musiał jakiś samochód kupić, bo yy, Łady nie było jeszcze chyba wtedy. No nie wiem nawet skąd, z którego roku jest ta Toyota G T S. Tak szczerze, szczerze, szczerze. No, zrzucamy na niego pączka, zrzucamy na niego pączka. A nie wyrzucamy, bez sensu. Oj, oj, oj. Co my tu mamy? Czym ty jesteś? Chevrolet? Co to jest? Przed nami? Kurwa! Japończyk, nie Japończyk! Hm. Miałem kiedyś Poloneza! To był bolid! Najszybszy! Ale kurde! Jak tylko pojawiła się okazja, to sprzedałem. Bo może co z tego, że najszybszy, ale często się psuł. Nawet w losowych momentach podczas podróży z moją kochanie. Świeć, panie, nad jej duszą! A, czarna Wołga, eh? Dziadek może Wołgi pamiętać. Syrenkę może pamiętać. Malucha chyba też. To dziadek pamięta takie auta? Kurwa, to kiedyś była motoryzacja. Mało zbędnej elektroniki, dużo konkretów. A teraz? Teraz co to robią? Auto, które samo parkuje.
Units monitoring.
Hm, niedorzeczne.
Has just been reported. Stop.
Ludzie przez to głupieją i nie umieją zaparkować aut. Sobie nie radzą. Ojej, policja? Ja w ogóle straciłem... Ojej.
We're, we're, we're having a hard.
O Jezus, oni zdążą dwadzieścia razy dojechać, zanim ja tu... No kurwa, jedź, bo... Przecież on zaraz mnie zacznie gonić. No właśnie, o tym mówiłem. No, i kamienie milowe. Eliminacja. Czas poniżej. I do czterech minut. Dobra, to zrobimy to już... Dobra, robimy tego questa. I od nowa wbijanie tego.
Roger that, zero.
Ja syrenkę widziałem, jeszcze widziałem Trabanta. Oj, Trabancika bym sobie chętnie przygarnął kiedyś. No dobra, uciekamy mu.
O, nie uciekamy mu jednak.
Dispatch traffic M V A, uh, bystander does look okay. I'm gonna continue still code three.
No mam. No, o, to skurczysyn. Dwa razy syrenkę widziałeś. No, no, no jakoś jakby... Teraz zniknęły, zabytko tylko. Jest tutaj gdzieś gagatek.
I need more units on this call. Give me...
No, no to się wbija nam. Kontakt fizyczny z pojazdem. I co, masz dwadzieścia sześć lat, dobrze pamiętam? dwadzieścia siedem, wchodzący już dwadzieścia osiem. Z dwunastego kwietnia wchodzę. Gdzie jest trzy dni? Znaczy nie urodziny.
Visual contact broken. Say again, visual contact broken. Hold on, I'm, I'm trying to catch up.
No, chciałbym tu poniżej zrobić, stary.
Go ahead and start a quadrant off my twenty. I have lost a vehicle. Repeat, I have lost a vehicle.
Kurde, ale się zbiera ten gagatek.
Units be advised, vehicle went B C B. North.
No, ej, skręta też już zarąbiście sobie wchodzi w zakręty.
Confirmed quad.
O Jezus, niepotrzebnie jechałem.
We're gonna need some damage control here. Uh, let's give him a little room.
No, dobra.
Backing off.
Ojej, ja.
My vehicle's damaged. I can't stay with this guy. Dropping out. I lost.
Hmm. Gdzie on jest? <laughs> Dobra, co zrobiliśmy? Długość tam najkrótsza. Czyli ty jesteś dzieckiem z lat? Nie, nie. Niżej. Ja jestem dziewięć siedem rocznik, panie kolego sympatyczny. Hej, pytałem trochę, wygląda to, że Mia stawia na ciebie sporo forsy. Nie lubię jej. Dowiedziałem się też, że ma ogromną kartotekę, więc gliny pewnie ją obserwują. Na twoim miejscu trzymałbym się od niej z daleka. Kim ty kurwa jesteś w ogóle? Jest, nie wiem. Mamy jeszcze pięć minut. Myślę, że zmieścimy jeszcze jakiś wyścig. Walimy tego drugiego sprinta. Dobra, walimy go. Jolo. <laughs> Za chwilę wracam. Spoko, nigdzie nie odchodzę. Ej, ja też! Kurwa! O, to będzie wyścig, co my tu mamy? Bentley? B M W chyba nie, to jest Opel. I Renault Clio, ja pitole, jaka ekipa. Power Rangersów, każdy w innym kolorze, zobacz. Bez oklejeń? I każdy kolor ma, ale beka. Jak tam? Tu? Power Rangers, jak cholera, nie? Turbo Freak, Speedster. Ale to jest e, śmietanka towarzyska. Wedel. Yes, yes, I know. Ała.
You wanna feed one of my pet peeves? The more beef, the better. Sounds strange.
Rura. Gdzie są mili panowie z Medekspertu? Za nami, daleko. Jak ci się trzymasz, dziadek? Wyśmienicie, wnosiu! Ta muzyka oczyszcza mi umysł. No, niewielu. Znaczy nie tylko tobie, a wielu. Ała! To postawił tutaj tą barierę. Chciałeś, żebyśmy wypadli? Nie, nie chciałem po prostu nią uderzyć. Dziadek. Dobra, tutaj odbijamy. Elegancja, Francja, teraz rura. No, zrobimy tego sprinta. A może jeszcze chyba jeden wyścig zmieścimy. Albo nie? Nie.
Limbs, I never you want to end. Dirty McGinn, I burn up again.
Nie. Jestem leki brałem. O kurde, ty dziad dziadka leki brałeś? <laughs>
Yo, I got a rock style.
Dziadka leków to nie bierz, no to są silne leki, stary. Jak wygnie kopytami do przodu, to pożałujesz tej decyzji.
Back in July, area five one three roll S O V drive the kids in the hall with the new block tape.
<laughs> Nie. Nie, myślę, że na luzie jeszcze zmieścimy jeden wyścig. O, policjanty się interesują wyścigiem. I cyk! Zwycięstwo. Brawo, wnusiu, brawo, wnusiu! Mija, trzymaj się celu. A, słyszałem, że wrócili na szosę. Jeśli w Rockport jest choć trochę tak jak tutaj, to będziesz musiał pokonać wielu. Ale to wielu doświadczonych kierowców. Słyszałem, że Razor strasznie tam wszystkich miażdży. Nie martwiłabym się tym jednak. Chcę cię tylko wyeliminować z gry. Skup się na celu. Niedługo przyjdzie mu za to zapłacić. Jak nakręcę ci kilka numerów.
Boy is grimy.
Norka!
Enjoy your donuts, sir. You win.
Pussy, ała!
Likely to chasing a ghost with no way to slow down.
O, to sobie nie poradziłeś tym Bentleyem, co stary? U. Nie.
Leave him in the dust with a packet of jet fuel. Too quick, eat him up. No brain so lame, missing your head screws, huh? Skin
Co robisz, co robisz? Dobra. <clears throat> Ostatni wyścig dzisiejszego dnia. U.
Now let the games begin, yeah.
U. Okej, to my tu mamy. Próba czasowa bądź tor. No tor może być długi, to nie na dzisiaj już. To może być okej, dobra, walimy to. A co tam, przeziębienie cię rozkładało, stary? Że musisz typowy antybiotyk brać? Lecimy! Wututetu, wututetu.
I cyk. Rozpędzamy się w stronę słońca. A to jest czerwone jak pochodnia. <clears throat> Ładno po tych magazynach, widzicie. Wielkie czyszczenie Media Expert, po magazynach będziemy jeździć, o. Już wyczyszczony magazyn. <laughs> Nyk i myk. Rura. Uff. Kurde, jebany taksiarz. Dobrze, że strajkują bolciarze. Myk. Ajajaj. No i tak się w tej gierce wykorzystywa do ściany na swoją korzyść. Jeszcze jeden punkt kontrolny. Damy radę. I teraz. <coughs> Gardło boli już. No to mamy wyższy bieg. I do ostatniej punktu jeżdżamy. Nitro na zakrętach, to co lubiłem Need for Speed, to było najbardziej satysfakcjonująca rzecz w Need for Speedach, czyli wychodzi za zakrętu od razu nitro za tym follow i rura. Nie tracisz nic na prędkości praktycznie. A co myślisz, Gold B, o Need for Speedzie Shifcie? Need for Speed był spoko Shift. O, jest, wjechałem. Już, dobra. Ja się zaraz od ciebie dowiem. A my co, mili moi państwo? Sobie tutaj jeden na pobocze, włączę awaryjki. Dziadek. Przekaż informacje, które musisz ten... Które są istotne dla naszej sprawy.
Pamiętajcie, małe skurwysyny, o tym, by zostawiać łapkę, jeśli podobał wam się odcinek. I koniecznie komentarze, kurwa, żebym nie musiał się z wami rozprawiać. A oprócz tego koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale Lisigracz. Jak sobie wnusiu poradziłem? Dobrze czy niedobrze?
Bardzo dobrze, dziadek. To byłem ja i dziadek z Need for Speed Most Wanted. Dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka. Żegnam się czule. Cześć i czołem.